Witam kolegów hodowców. Wróciłem z pracy, a i wypuściłem gołąbki na oblot, no bo zimno i ponuro. Cały tydzień ma być taki okropny. Muszę się pochwalić, bo no, nagrałem podsumowanie lotu, ale nawet nie sądziłem, że aż tak fajnie wyszło. Udało mi się wygrać lot w rejonie. Mam pierwszego gołębia na około dziesięć tysięcy gołąbków wysłanych na trzy oddziały. Patrzyłem po szybkościach na listach i dwa oddziały sąsiednie, które z nami lecą, i okazuje się, że mój gołąbek wygrał pierwszy konkurs na około dziesięć tysięcy gołębi, może nawet ponad dziesięć tysięcy, ale dokładnie to policzę, to może w opisie umieszczę, ile było dokładnie tych gołębi. Więc no super, wygrać lot to jest to, o co chodzi chyba w tym sporcie, więc bardzo się cieszę. No i tutaj chciałem zaznaczyć, że cieszy mnie, że jakby nie jest to przypadkowy konkurs, nie jest to przypadkowy konkurs gołąbka, bo gołąbek, samiczka, która wygrała pierwszy konkurs, która była u mnie pierwsza, a jej siostra była u mnie trzecia, także yy, rodzinnie. Na dodatek ta samiczka w zeszłym roku była u mnie liczona do kategorii, do drużyny, do kategorii, czyli, czyli miała też szybkie konkursy, też czołowe konkursy. Teraz nie przytoczę jakie, jakie dokładnie, bo nie sprawdzałem, ale kilka razy siadła czołowo, więc to nie jest jeden przypadkowy konkurs, tylko takich czołowych konkursów miała więcej i w poprzednich latach. A teraz no, przypieczętowała pierwszym konkursem na dziesięć tysięcy gołębi. To, to jest super wynik na dwustu pięćdziesięciu hodowców, gdzie lotują tacy u nas w rejonie Paszek, Kawaler, prezydent, on nowy prezydent Krzysiek Kawaler, były prezydent Jan Kawaler, wielu znakomitych hodowców z bardzo dobrymi gołębiami. Także no, płowego osiemset osiem Paszka wszyscy znają, a ten hodowca właśnie w rejonie lotuje. Także to wielki, wielki dla mnie sukces, że udało się wygrać przy tylu hodowcach. E, fakt lotów tam w sezonie stare, młode jest dwadzieścia, ale to by wychodziło, że człowiek raz na jedenaście lat by mógł wygrać pierwszy konkurs w rejonie, a tu się udało, no jakby każdemu porówno dzieliło, to, to Raz czy dwa razy na dekadę, jak się to mówi, można by wygrać pierwszy konkurs. A tutaj e, po raz kolejny, bo nie pierwszy raz, udało mi się ten pierwszy konkurs wygrać i na taką pokaźną liczbę gołębi. Jak opowiadałem, że ja mam swoje rodziny gołębi i no i je próbuję hodować, e, ponieważ uważam, no jak jeden gołąbek potrafi wygrać na rejon, to i to nie, nie przypadkowy konkurs, jak mówię, no gdyby to był przypadkowy konkurs, jeden jakoś tego gołąbka, to, to nie byłby powód, żeby po nim ciągnąć młode i po jego rodzinie, ale to jest e, któryś z kolei czołowy konkurs, to jakby czołowe wyniki, pod, wy, jakby taka kropka nad i tego gołąbka, że potrafi super siadać ten pierwszy konkurs na tyle gołębi. E, do tego siostra się dołożyła, która czołowo siadła, właśnie inne gołąbki z tej rodziny, które czołowo siadają, także uważam, że mam z czego hodować, mimo że te gołębie, tak jak pokazywałem, no nie, nie szaleję z przygotowaniami, mają w naturalny sposób, im, im więcej się im nakładzie chemii i tak dalej, to wcale gołębie, jakość gołębi przez to nie będzie lepsza. Cieszy mnie właśnie, że można zdobywać pierwsze konkursy, prowadząc gołębie w taki sposób, jak ja to robię, żeby no nie być ich niewolnikiem. No niestety one się muszą do mnie dostosować, nie mają żadnych super ekstra warunków. Dbam tak jak uważam. Teraz pokazywałem młode, jeszcze właśnie w tym tygodniu będę odkładał. Jeszcze tego nie zrobiłem, bo jakoś a, także w ten bo te młode jeszcze takie nie do końca wszystkie a, nadają się do odłożenia, więc, więc y, pokazywałem na jakiej karmie, y, karma, woda. Po pierwszych dwóch nieudanych lotach część hodowców pytała, co zrobię, żeby się wyniki poprawiły, bo były takie głosy. Ja uznałem, że nie będę panikował, że po prostu dalej będę robił swoje i, i postępował tak, jak było zaplanowane, że przyjdą może dłuższe loty, może będzie lepiej. No i doczekałem się, przyszedł dłuższy lot, trzysta kilometrów i znacznie się poprawiło i z szybkością gołębków, i z ilością konkursów. Także no super, super jestem tutaj z tego faktu zadowolony, że te gołąbki potrafiły zawalczyć i bardzo ucieszył mnie ten, ten pierwszy konkurs na oddział, no a tym bardziej, no jeszcze lista oficjalna wyjdzie, to tam, ale to można, wszystkie trzy listy są w internecie dostępne. E, jakby ktoś potem był zainteresowany, to nie ma problemu, żeby znaleźć w internecie ten wynik. Lotujemy oddziałem Strumień, to jest numer zero dwadzieścia osiem, Skoczów zero dwadzieścia siedem i Cieszyn zero dwadzieścia. Wspólnym transportem mamy wspólne mistrzostwo, wspólne listy rejonowe, także w internecie one później są dostępne. Także jak najbardziej można sobie to sprawdzić i zobaczyć, e, samemu, że, że faktycznie z lotu, z lotu numer trzy w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym mm, z trzystu, trzystu dwudziestu kilometrów lot, no tu średnią oddziału, no bo rozciągłość wiadomo na takim rejonie, e, nie wiem ilu hodowców wkładało, ale grubo ponad dwustu na pewno, także dziesięć tysięcy gołąbków. Wygranie takiego lotu, bo pierwszy konkurs na tą ilość to jest dla mnie wygranie lotu, uwieńczenie pracy hodowlanej, chodzenia koło tych gołąbków. To już jakiś, no jeden dyplom za ten sezon jest, także dyplom, którego się już nie straci, bo on zdobyty. Bo miejsca można i awansować, i stracić, sezon się nie skończył, to się dopiero zaczyna. A tu taki, taki dyplomik, e, który, który bardzo cieszy. Także mam nadzieję, że te gołąbki, no jeden potrafi wygrywać, no to pozostałe są jeszcze jakieś gołąbki na gołębniku, które też będą potrafiły wygrywać. A tu możemy sobie oblot zobaczyć, a właściwie a, słyszą mnie. No zimno, głodne są, nie ma się co dziwić. Mi by w takich warunkach też się nie chciało latać. Tutaj wypuściłem je przed chwilą, zacząłem nagrywać, ale niech se zaraz przygotuję karmę, wodę i jak ten czas mi po prostu opanuje, to, to czas pozamykać i iść do domu, bo tutaj siedzenie nie jest w ogóle przyjemne. Pszczółki też siedzą w ulach, szczepaki kwitną, o, znowu się zerwały, czyżby jakiś drapieżnik. No one tak sobie, ja im nic nie robię, jak obloty u mnie wyglądają, robią co chcą, mają otwarte gołębniki, które chciały to wyszły, które nie chcą to nie wyjdą. Sobie, sobie tutaj e, polatają.
Ile chcą, które chcą. Wręcz później je zawołam, to, to wejdą na pewno, bo, bo apetyt przy tej temperaturze i zimnie, no to apetyt na pewno jest. Głód, młode już też wygłodniały. A one już czekają tam, gdzie im tam do latania. Zrobiły kilka rundek koło domu i, i kilka kółek. Ile? No wypuściłem je i zaraz zacząłem nagrywać, no to, to dziesięć minut może latają. To około dziesięciu minut mają ten oblot. A jest poniedziałek, jak to zaraz widać, jak pogoda przychodzi, to jak jest taka szara pogoda, to nawet tej formy u gołębi nie widać. Jak przychodzi ładna pogoda, słoneczko, zupełnie inaczej oblot gołębi wygląda. Je się wypuszcza, one wtedy jakieś weselsze są i tak dalej. A w taką pogodę, no to no nam też się tu nie chce siedzieć. Też nie siedzimy przy, przy, na kanapie, na, na dworze, bo zimno nam jest, no im też jest nieprzyjemnie, więc, więc jest początek tygodnia. Dostaną jeść, pić i, i do domu, bo dzisiaj parę minut przy gołąbkach. Jutro trochę więcej czasu spędzę, bo kolegom będę wysyłał młode zamówione. Jutro akurat tak mi pasuje z pracą, że tym kolegom, którzy mają zamówione młódki, to te młode im wyślę. No chciałbym to zrobić do, do połowy tygodnia, żeby, no żeby jakie najmniejsze zamieszanie było dla tych gołębi przed czwartym lotem. Więc nie chcę tego po prostu. No już chciałbym się pozbyć też tych młodych, bo już warto by na te wdowieństwo przejść. Potem już loty pięćset kilometrów to musowo, żeby już byłoby takie normalne, pełne wdowieństwo. Teraz to takie będzie jeszcze. Zobaczymy jakie. Ale muszę jechać jeszcze po karmę dla gołębi lotową. Na razie karmię karmą rozpłodową, bo są młode. Także no ja jeszcze nie kupiłem karmy lotowej na sezon, a za cztery dni będzie mi potrzebna, więc muszę się udać do sklepu i zakupić karmę. Tak, opóźniony trochę jestem w tym sezonie z tymi przygotowaniami, ale gołąbki mi już satysfakcję spełniły, mimo że ja się nimi nie zająłem na sto procent, Na tyle, ile, ile było czasu i siły. No ale za wiadomo, że mogłoby być lepiej, wszystko wyglądać. <coughs> Ale to nie zmieni żadnych genów. No, te, co są dobre, to dalej będą dobre i, i po prostu chcemy hodować lepsze gołębie. Wiadomo, te gorsze by miały lepsze wyniki, troszkę by się te wyniki podciągło, ale to w zupełności nie zmienia jakości gołębi, jakie się ma na gołębniku. Muszą być zdrowe, w co wierzę, że są. O, patrzą na mnie, zaraz tu wylądują na mnie. Głodna jesteś, co? No, trzeba z nimi chwilę porozmawiać. O, już tak patrzą na mnie litościwie. Wychodzą, czy im dam jeść. Paskudny, cały tydzień ma być taki brzydki. Nie wiem, co z tymi pszczołami będzie i z miodem. Zamiast latać na miód, na rzepaki, to pszczoły w ulu siedzą. To, co nazbierały, zjedzą. Przyjdzie pierwszy dzień pogody, zaczną się roić. No trochę to nieciekawie wygląda. Żeby jeszcze ten dzień, co będzie pogoda, mieć wolne w pracy i żeby akurat, może to trafi akurat na sobotę i, i dać rady to opanować całe towarzystwo. No nie jest to, nie jest to lekkie wyzwanie wszystkiemu pogodzić. Tutaj lot, zobaczymy, czy pierwszy lot, który się odbędzie w terminie. Mamy na razie wszystkie trzy były poprzesuwane. Bardzo udane, bardzo dobre decyzje. I tak loty właściwie szczęśliwie się odbywają. Szczęśliwie się odbywają e, mimo złych warunków, no bo jeden dzień pogody jest, to na ten dzień mamy przesunięty lot, lot idealny, a dzień przed lotem i dzień po locie jest fata- fatalnie, więc no, dużo szczęścia przy tym wszystkim, dużo mądrych decyzji, że te gołębie się rozlatają, no bo nie po to je hodujemy, żeby je gubić. Mamy w gołębniku to, co mamy, każdy chce się e, cieszyć z tych gołąbków, a nie, nie wyglądać na straty i oczekiwać potem w tygodniu do lotów. Choć teraz akurat muszę powiedzieć, jednego gołąbka, jednego gołąbka mi brakuje. Tam nieodbitych było yy, sześć rocznych, ale to z tego względu, że w gołębniku nadepnęły mi na antenę, znaczy na antenę, na zasilanie i odłączyły zegar, więc potem się już był moment, przez który, ale to już po konkursie, to już później wszystko było ok, to doloty po prostu, marudery mi się nie odbiły, No i wiem, że z tych nieodbitych sześciu jednego nie ma. Te pozostałe chyba zlokalizowałem, także myślę, że tylko tego jednego brakuje z tego, co mi się wydaje. A jakaś samiczka, a ona jakieś problemy miała, to było widać. Nie chciała mi do gołębnika wchodzić. Na noc raz została, wpchała się na siłę na gołębnik, gdzie była jako młoda. W ogóle jakoś nie chciała zaakceptować tego gołębnika. No i się zgubiła, także coś jej też może psychicznie nie pasowało, nie, nie zaaklimatyzowała się. Może się nie czuła dobrze, ale jakoś tak już w tygodniu się źle zachowywała. Nie wiem, czy chyba na raz na noc nawet jej nie było, czy coś takiego. Nie weszła, potem się pojawiła. Coś, coś dziwnego się z nią działo i, i po prostu nie, nie przyleciała. A drugą taką, co... Ale wyglądała na, na w porządku, no nie da, dałem ją na lot, no i się zgubiła. A jedną zostawiłem w domu też. No jej zachowanie mi się nie podobało, tak rzuciła mi się w oczy, że to pewnie gdybym ją dał, też by jej nie było, bo nadal jakoś nie jest w porządku. Także gołąbki czasami, znaczy jakby mieć czas obserwować, to, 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 to więcej tych mankamentów zobaczymy i łatwiej poznamy, jak tam forma, jak to wygląda. Przy braku czasu to choćby teraz taki oblot, no widzieć, jak się zachowują, jak latają, jak, jak na dachu siedzą, jak się poruszają, to, to wszystko jest ważne. Ale na to trzeba mieć czas, trzeba mieć czas siedzieć. A dodatkowo trzeba jeszcze na tyle być dobrym, że się na dachu rozpoznaje, jak się ma iluś tam niebieskich, no bo żeby widzieć, która to akurat jest osłabiona, czy niezadowolona, który gołąbek coś mu nie pasuje. O, lądują spokojnie. Fajnie popatrzeć, jak latają. Także to tyle. Nie będę więcej przynudzał. Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dość tego mają, trzeba je wołać. Na dzisiaj oblotu im wystarczy. Taki rozruch po locie na rozprostowanie skrzydełek. Dobry lot.